Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z waszej ulubionej serii, czyli oczywiście M P G. No i słuchajcie, ja tak sobie tutaj przyjechałam na poletko moim matadurkiem, no bo ostatnio Jarosław tam pożyczał trochę do kasa u siebie, no a u mnie te poletko zostało takie, wiecie, niedokończone. Poczekajcie, ja będę z wami dyskutowała, no ale sobie wsiądę, już w międzyczasie będę działała. Yy, postanowiłam, że no muszę tutaj dokończyć, bo było tutaj koszone, to chyba z Dziejusiem coś tam nagrywałam. No i wiecie, no jak zawsze, wszystko jest ważniejsze, ważniejsze sprawy jakieś tam się trafiły do załatwiania. No i te koszenie poszło tak jakby na bok. Tutaj te poletko zostało trochę zapomniane, bo było trochę rzeczy do roboty. Sram tam, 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 wiecie o co chodzi. Eee, później jakaś tam zła pogoda się trafiła, no i tak odpuściłam te koszenie tutaj. A stwierdziłam, że muszę dla was nagrać odcinek, no bo jest y, trochę rzeczy do przedyskutowania, no i przede wszystkim dowiecie się tutaj o moich takich planach grubych na jakieś kolejne odcinki. Czytałam też wasze komentarze, większość z tych e, planów to są tak jakby wasze propozycje, które mi się mega spodobały. Mam tu je zapisane, słuchajcie, na karteczce, także zaraz je przeczytam. No i przede wszystkim dzisiaj będzie taka e, jedno zapytanie dla was. Będziecie musieli mi też podjąć bardzo ważną decyzję. Zrobimy objazdówkę. Zobaczcie, tam stoi na przyczepce przy trzydziestce mój motorek nowy z zakupu. Jeżeli nie widzieliście odcinku z zakupu, zapraszam serdecznie do obejrzenia ostatniego, e, ostatniego odcinku, gdzie spotkałam się z handlarzem, który no niestety miał dość e, tragiczny wypadek. A wy, widzowie, e, od razu dla was mówię taką propozycję. Jeżeli będziecie głosować na tak w dzisiejszym jakby filmie, w tym pomyśle, który wam powiem, no bo jest to taki dość pomysł, który to jest taka pewna inwestycja, można powiedzieć, też czasowa, finansowa, no i jakby gospodarcza. Także jeżeli będziecie na tak w tej decyzji, najważniejsze, żeby oddać głos, łapka w górę, no i komentarz, tak Janina, rób to, tak, tak, tak i tak. I to będzie dla mnie znak, że kurde, widzowie mówią, że to jest dobra, wiecie, decyzja. No bo ja tak sama siedziałam, sobie rozmyślałam, no nie wiem, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Chciałam właśnie się doradzić, dlatego też tutaj yy, mówię, no dobra, jadę na te żniwa, no to w tym czasie wezmę tam kamerkę ze sobą, ja zawsze kamerkę ze sobą mam, mówię, odpalę, zobaczymy. No i ja wam teraz przybliżę ten mój główny pomysł. Albo nie, najpierw nie główny, tylko najpierw te poboczne pomysły z komentarzy. Pod jednym z odcinków właśnie ze służby ostatnio na policji ktoś napisał: Janina, teraz pora zrobić służbę w policji nocą. Kurde, no to by było dobre. Ja wam powiem, nocek w policji aż tak dużo nie biorę, ale jeżeli by wam się spodobał taki pomysł, możecie dać w komentarzu znać, kurczę, Janina, weź zrób służbę nocą, nie? No to, no i powiedzcie mi w jakiej kolejności, bo ja tych pomysłów tutaj sporo mam teraz.
Ktoś napisał pod filmem, słuchajcie, z sprankowania Dziejusia. Ja też nie mówię ników w ogóle, bo mam tu nie zapisane te niki, tylko mam po prostu propozycje, więc przepraszam was bardzo, ale ten, kto to napisał, może się przyznać, ja przypnę serduszko, powiem dzięki stary. Chociaż odpisałam na ten komentarz wtedy, więc no i tak już było podziękowane. Janina, przejmij gospodarstwo Dziejusia na dwadzieścia cztery godziny i rób wtedy co chcesz. Kurde, to by było super. Ju- Powiem wam tak, zapytałam się już Dziejusia, co by sądził o takim pomyśle i w ogóle. No, nie był za bardzo chętny, nie był za bardzo chętny, ale mi się wydaje, że jeżeli pomoglibyście mi w komentarzach, bylibyśmy w stanie go namówić, żeby on się na to zgodził, żeby jednak te zrobić dwadzieścia cztery godziny na jego gospodarstwie, gdzie ja rządzę i robię co chcę. No i teraz tak wiecie, po cichu tylko przed Dziejusiem, ja wytnę ten yy, fragment, żeby Dziejuś w ogóle jakby w razie oglądał film czy coś, to nie mógł tego zobaczyć. Albo wiecie co, w ogóle zbanuję Dziejusia na ten film, że on nie będzie mógł go zobaczyć. Odwalę jakiś gruby dym na jego gospodarstwie, jakbyś, jakbyśmy go dali radę namówić na ten pomysł, od razu wam mówię, odwalamy grubą aferę jakąś na jego gospodarstwie, żeby po prostu, wiecie, wściekł się, <laughs> żeby dostał tam szału. Yy, kolejny na pewno pomysł, no to trzeba zrobić reakcję Dziejusia na mojego krosa, no i Jarka na pewno reakcję na krosa, no bo nie widzieli, no i na pewno, no nie oszukujmy się, spójrzcie tylko na to. No nie pozazdroszczą takiego krosa? Z taką mocą i w ogóle? No na pewno pozazdroszczą. Ale kolejna też rzecz, ja wiem, że na pewno Dziejuś lubi krosy i w ogóle lubi motory. Kiedyś nawet przecież miał dwa z tego co pamiętam, no ale niestety no przegrał na automatach. Co wy na to, widzowie, żebyśmy tak Dziejusiowi za te pranki w ogóle może trochę to wynagrodzili, może trochę byśmy mu zamydlili oczy, przez to, że no, zamydlimy mu oczy, może wtedy zgodziłby się, kurczę, na ten, na ten, wiecie, dwadzieścia cztery godziny na jego gospodarstwie, robię co chcę i tak dalej. O kurczę, pełny mam kombajn. Muszę skoczyć po przyczepę jakąś. Dobra, a bo wiecie co? Kurde, nie no, na pole wyładować. Dobra, wyładuję na pole i ja po prostu sobie to później zbiorę. Nieraz tak robiłam u Jarka i w ogóle jakoś to szło. Bo teraz lecieć po przyczepę to kurde, wiecie, dodatkowy uczynek, znaczy doczynek. Yy, co jeszcze? Na pewno, no jakbyśmy może mu zrobili taki prezencik, byśmy mu kupili jakiegoś krosa, no wiadomo, no na pewno, na pewno nie takiego jakiegoś tutaj wyczynowego jak mój, sportowego i w ogóle, no bo nie chcemy, żeby Dziejuś sobie krzywdę zrobił, bo wiadomo, on na pewno nie ma takiego doświadczenia motocyklowego jak ja, tak? No i wtedy co? Jakby Dziejusiowi byśmy kupili taki prezent, no bo on sam się nie zmobilizuje, żeby to kupić, bo u niego to wiecie, teraz gospodarstwo, to to, to tamto, to wszystko jest najważniejsze. Dlatego Kupilibyśmy mu taki prezent, wtedy można by było robić jakieś zawody, wyścigi pieniężne. Słuchajcie, jakiś y, content na odcinki by był, wyścigi, skoki, kto lepiej, kto tak, kto ten. To by był spoko pomysł, wiecie, taka odskocznia, wiecie, po robocze gdzieś po żniwach i tak dalej. No ale przede wszystkim, no widzicie, ja mam teraz taką sytuację, że tego krosa muszę wozić na przyczepce. On jest zarejestrowany i w ogóle, ale ja się trochę boję. Z racji, że też pracuję w policji, no to muszę trochę uważać, no bo wiadomo, stara Janina, niczego się nie cyka i tak dalej, ale przypału nie chcę robić, powiem wam, bo już mi komendant zwrócił uwagę, jakżem tu kurde po kolonii na jednym kole jeździła nim. No i komendant akurat przejeżdżał, całe szczęście nie służbowo, tylko prywatnie i do mnie mówi: Janina, ty stara bzina, co ty wyprawiasz? Czemu ty tak jeździsz? Czy ty chcesz, żebym ja ciebie radiowozem zawiózł? No i ja mówię, nie no kurde, tak nie może być, no dobra, trzeba uważać. Yy, ja mam tego krosa zrobionego, zobaczcie, patrzcie jak ja tu mam oponki. Ja mam tu oponki normalnie terenowe, więc ja nim latam sobie po terenie i w ogóle. No a tak jak tutaj po drodze trzeba przewieźć, no to przewożę sobie przyczepką, bo wiecie, też trochę się szkolę, trochę też jeżdżę poza odcinkami, żeby później na odcinkach wstydu nie było, że jakaś licha jazda i tak dalej. Ale jeżeli zrobię prawo jazdy, przecież ten motor jest zarejestrowany. Widzowie, co wy byście powiedzieli na odcinek, gdzie jadę zrobić prawko? Jadę zrobić prawko, robię legalnie prawko na motor, już jakąś największą kategorię, tę A, czyli na wszystkie pojemności. Wtedy można za jakiś czas kupić sobie jakiś motor szosowy, jakiegoś ścigacza, słuchaj, jakieś wyścigi znowu i tak dalej. No ale dobra, napiszcie w komentarzach. No i teraz będziemy przechodzić do sedna, czyli tego, co, czego dotyczy odcinek, czyli już pewnie gdzieś widzieliście w tytule, czy coś na pewno to wkleję. Skoro mam krosa, skoro zamierzam Dziejusiowi kupić prezent, tylko pełna dyskrecja, nie mówcie mu tego. Eee, fajnie byłoby mieć gdzie robić jakieś zawody terenowe i tak dalej. Więc widzowie, ja wychodzę naprzeciw w tym momencie z propozycją. Co wy byście powiedzieli na to, jak ja bym poświęciła któreś może poletko, którąś może działeczkę na zrobienie, słuchajcie, toru. Toru takiego, tylko, bo ja myślałam, żeby zrobić taki tor typowo crossowy, czyli zakręty, omijasy, jakieś wyskocznie i tak dalej. Ale może by ten tor pomieszać, czyli zrobić, no na przykład, załóżmy, że byłoby to to pole. No to patrz, na przykład robimy taką trasę krętą, taką zium, zium, tutaj zakręt i teraz tak, tutaj wielka wyskocznia, tu na przykład jakiś dołek czy coś, wyskocznia i tu wyskocznia i że lądujesz, co nie? I tu znowu jakieś zium, zium, wygibasy, tu na przykład znowu jakaś wyskocznia, lądowanie i zium, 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 co nie? No i to by był tor na, na ten, na jakby krosa. A co, jeżeli między te wyskocznie w ogóle poprzeplatać by tory, tak jakby drugą ścieżkę i jedna byłaby normalnie, na przykład wiecie, z jakiejś ziemi w ogóle pod krosa, a drugą na przykład zrobić z jakiejś kostki albo wysłaną jakimś takim asfaltem czy czymś podobnym i na przykład to by był tor do gruzów. No, to by było ciekawe, no musicie przyznać, że to by było kurde coś. I tak się zastanawiam właśnie, tylko ciekawe jaki to by był koszt i w ogóle. Eee, no i nagrywam ten odcinek, żeby zobaczyć waszą opinię na ten temat, czy warto jakby na to marnować pole i w ogóle, bo ja też się zastanawiam, patrzcie, przecież taki tor ja bym normalnie mogła, poza na przykład jakimiś wyścigami z Jarkiem, Dziejusiem, ja bym mogła go normalnie wynajmować. Normalnie bym mogła, wiecie, jakbym miała taki tor, wynajmuję go, kurczę, żeby ktoś jakby, wiecie, yy, sobie mógł pojeździł, w ogóle jakieś małolaty może wpadną, wiecie, pojeździć, poskakać sobie na torze, zawsze tam dadzą jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt czy sto złotych, tak, za wjazd, za dzień na przykład. No i kurde, patrz, dziesięć osób bym wpuściła na tor i już, kurde, tam z tysiąc złotych by było, nie? Więc to też by był biznes, to by się było w stanie zwrócić. No wiecie, ja teraz się szkolę, jeżdżę dużo, trenuję, także takiego Jarka czy Dziejusia to ja tylko tak o, wiecie, takogo tylko ścignę na tym torze, także dla mnie to będzie, kurde, tam yy, niewielki, że tak powiem, e, problemito, tak? Takiego jednego czy drugiego na torze wyścignąć. Także tu już będzie też kolejna kaska do zarobienia. Ale oni to pewnie, wiecie, raz się ze mną założą, przegrają, już się trochę zniesmaczą, no może później trochę potrenują, powiedzą, o dobra, trzeba się odegrać na Janinie. Znowu spróbują, przegrają i już nie będzie im się chciało, więc to tak dwa zakłady max mogę wygrać. No ewentualnie kogoś z wioski, jakiegoś tam małolacika czy coś. Mm, no może bym też tam ścignęła, no ale to małolacik to też nie wiadomo ile pieniędzy się ze mną nie założy, jeszcze szkoda tam brać od jakiegoś tam, wiecie, obcego chłopa, tam nie będę tutaj na pieniądze namawiała, ja tam wiem, że Dziejuś i, i Jarek to, to mają tej kasy sporo, więc ich to mi nawet nie szkoda by było, nie? No ale tutaj jakiegoś tam ze wsi kogoś tam nie chcę na mamonę, że tak powiem, oszukiwać. No wiecie o co chodzi, no. Czekajcie, ja już wysypię to zboże w jedno miejsce, żeby to się, kurczę, nie tego, nie, nie tego ciło mi już z jednego miejsca zebrać będzie łatwiej, a nie, że tu porozsypuję po całym polu. Yy, no i teraz też taka decyzja, widzowie, na pewno będziemy musieli podjąć decyzję. Załóżmy, załóżmy, że wam się ten pomysł spodoba, że powiecie, ty Janina, jaki węgier, robimy to i w ogóle. Wiecie, no my już sporo takich decyzji różnych podjęliśmy, sporo inwestycji zostało przeprowadzonych. No na przykład taki przykład, że zobaczcie, Staw tak samo zbudowaliśmy. Tam mamy taką, wiecie, agroturystykę, ja to teraz wynajmuję, no i na tym biznes robię w międzyczasie. Chłopaki nawet sobie chyba nie zdają sprawy, że wiecie, tam u mnie nad stawem, że o, ja tam nie jeżdżę, czy coś oni myślą, no ale jak ja tam mogę jeździć, jak ja tam przecież wynajmuję chłopowi, on mi normalnie co miesiąc płaci, tak? Yy, tam chałupę. No dobra, czyli tak, prawo jazdy omówiliśmy, prezent dla Dziejusia omówiliśmy, budowę toru omówiliśmy, no tutaj tą reakcję na krosa to też to taki poboczny wątek. Pranka, znaczy no pranka, no challenge ten, że przejmuje gospodarstwo też omówiliśmy i służbę policji nocą omówiliśmy, czyli takie najważniejsze tematy już są za nami. Także teraz pozostaje nam właśnie ten główny temat, czyli słuchajcie moi drodzy, yy, wybór, cholerka jasna, pola. Wybór pola. No i tak zastanawiałam się, zobaczcie, nad tym polem, bo te pole to też jest taki trochę, no widzicie, te pole jest o tyle problematyczne, że tu jest ta kurczę woda, nazbierane, tu jest tego błoto. Ten plon z tego pola, no sami widzicie, no też nie jest jakiś ogromny. Te pokosy kurcze cienkie, nawóz tu było dawane, kasy było wwalone w te pole. Chociaż one u mnie dopiero tak naprawdę pierwszy sezon, więc żeby ta ziemia tak jakby, wiecie, nabrała tej dobrej kondycji w ogóle, no to trzeba pewnie co najmniej ze dwa trzy lata ją tutaj dobrze ponawozić, dobrze pouprawiać, poorać, a nie tak jak gdzieś tam poprzedni właściciel ją zaniedbywał, tu były chwasty, nieużytki i tak dalej. Yy, no ale kurde, tak sobie zastanawiam się, które pole byłoby jeszcze bardziej tak jakby idealne, no nie? Bo mi chodzi, zależy mi głównie na tym, żeby na polu było dużo światła. Zobaczcie, tutaj światła na tym polu jest naprawdę sporo. Jedynie co, no to tutaj po lewej stronie te drzewa lekko przysłaniają, ale to nie jest jakiś problem. Ten tor można było takim lekkim okręgiem zrobić. No i zależy mi przede wszystkim na tym, żeby pole było w miarę długie, ale nie za długie, żeby nie stracić za dużo hektarów, ale żeby miało też swoją szerokość, wiecie o co chodzi, żeby można było gdzieś te zawijasy, zakrętasy porobić. No bo myślałam też o tym moim takim tym długim polu, na tym co też jest woda, tam co Dziejuś teraz obok dzierżawi, ale kurde, no tam jest strasznie długo i dość wąsko. No i ten tor by był taki mocno długi, bez zakrętów takich za bardzo, no bo trzeba było też powrót zrobić, nie, to by nie wyszło, bo tam jest za dużo hektarów, ja nie chcę tyle tracić, rozumiejmy się dobrze. Ja chcę mieć tor i w ogóle, ale to nie ma być tor największy w Polsce i to nie ma być tor, który mi zabierze, kurde, połowę hektarów z gospodarstwa, tak? Z drugiej strony on też nie może być za mały. Oj, no właśnie, decyzja jest ciężka, dlatego też chcę pójść do was jakby z takim pytaniem. No i zaraz siądziemy na krosika. Przede wszystkim wytestujemy sobie jego potencjał. No i trochę będę musiała zaryzykować gdzieś tu po drogach pojeździć, ale miejmy nadzieję, że żaden tutaj policjant, komendant ani nic mnie nie schwyta. Dobra, gasimy Matadora, zabieram klucze. No i słuchajcie, pora rozładować mój sprzęt.
Dobra, gdzieś go tu, kurde, pasy się pozapinały. Dobra, spróbujmy go, kurde, ajajaj. Się schwytał, o, dobra. Spróbujmy go sprowadzić, kurde, o, dobra, udało się. Yy, no i tak, jedziemy na zwiat moich poletek, moi drodzy. Dobra, odpalony, jeszcze zimny, tu musimy go trochę przegrzać. Dobra, i Jośka, jak to mówią, wiecie o co chodzi. Dobra, lecimy. Yy, przede wszystkim, jakie poletko możemy tutaj teraz po kolei zwiedzić? To pojedziemy sobie, słuchajcie, tutaj w lewo, żeby nie jeździć asfaltem za dużo, bo to też, yy, prawdę mówiąc, szkoda troszkę oponek, żeby jeździć na asfalcie, bo to są jednak terenówki, oponki. Dobra, pyk. Będziemy nawet sobie tak tutaj poboczem troszkę jechać, żeby, żeby nie przecierać na tym asfalcie, bo to kurde, no te opony drogie, a wiecie, na, a taka kostka terenowa, to, to się zdziera raz dwa na takim asfalciku, nie? Zobaczcie, myślałam też o tym polu, nie ukrywam. O tym tutaj, nie? Czekajcie, to jest moje? Nie, to nie jest moje, to jest Jarka. Tu jest moje? To jest moje chyba, no. Ale tutaj, kurde, no też by mi chyba nie podpasowało. No nie wiem, no sami powiedzcie, bo one jest dość sensownie długie, tylko jest, jest dosyć wąskie. No i nie wiem, czy mi się to tak wpasuje w klimat i w ogóle. No sami ocencie, dajcie mi znać w komentarzach. O kurde, będę musiała tu przyjechać po ten wózek Jarka, bo obiecałam mu, że go zabiorę. On chyba nawet myśli, że ja go zabrałam na podwórko, a on tu, tu stoi. Dobra, o! O tym polu jeszcze myślałam, co w dzierżawę go wzięłam. Ale tutaj są takie za duże góry, doliny. To pod krosa by było idealne. No zobaczcie, jak tu się chodzi. Ale patrz, że tu nawet się na skręcie nie wyrobię, tylko trzeba będzie na hamowaniu jeździć. Wys- Za krótkie to jest, więc wyskoczni jakiś nie zrobimy i tak dalej. No i przede wszystkim, no jest dość małe, jest dość małe i wtedy nie moglibyśmy zrobić tutaj podwójnego toru, czyli tor na pewno na samochody, na gruzy już by tutaj nie wypalił, co nie? Więc jeżeli tutaj, to tylko tor na krosa. No nie wiem, dobra. Jedziemy jeszcze, zobaczymy te... Mm... O, wiem, które zobaczymy. Pokażę wam jeszcze, o którym myślałam. No dobra, tu już będziemy musieli kawałek asfaltem pojechać. Mimo że będę się starała pobocza łapać, no to jednak... Jednak mimo wszystko. Zobaczcie, myślałam o tym, ale tutaj już za dużo cienia. Za dużo cienia, bo tu jest asfalt obok, więc o to nawet nie pytam, bo wiadomo, to odrzucamy od razu. Te pole na pewno nie. Jego nie będziemy poświęcali. O, te tutaj jeszcze też jest, ale na nim też jest dużo cienia. A ja chcę, żeby ten tor był taki fajny, widoczny. Poczekajcie, powiem wam, o którym mówię. O, chociaż kurde, tu nie masz tak dużo cienia. Ale nie, bo tu jest niebezpiecznie. Kurde, ktoś z toru wypadnie, o, walnie tu w mur czy coś, jeszcze się komuś krzywda stanie. Nie, nie, nie. Tym bardziej, że ten tor mam wynajmować ludziom, co nie? Wiecie, o co chodzi. Dlatego lepiej nie, ta opcja odpada. No i myślałam o tym poletku. Ale wiecie, jaki jest problem? Na tym poletku, jeżeli to zrobię, no to jeżeli na tym poletku to zrobię, to problem jest taki, że yy, poza, wiecie, jakby poza sezonem żniwnym i w ogóle, Jarek jak tutaj będzie miał posiane zboże, no to co? Będziemy musieli dojeżdżać jakby po polu, co nie? No i to się właśnie nie bardzo kalkuluje nam. Nie, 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 to nie o to... Cholera, policja. Dobra, ośka, szybko. Więc tam to raczej też odpada, to nawet nie ma mowy, to na to nie głosujcie, bo to odpada. Nie, nie chcę później mieć konfliktów z Jarkiem, że wiecie, po polu muszę mu przejeżdżać czy coś, że jakieś ślady mu wyryłam. No i ostatnia propozycja, którą też myślę raczej, że odpada, czyli tutaj, koło Dziejusia pola, tu gdzie mam teraz rzepak, zobaczcie, o te poletko. To tutaj. No ale ono jest za długie w ogóle, szkoda tutaj go tracić, prawdę mówiąc. Więc moim zdaniem, ale to jest moje zdanie, nie sugerujcie się nim, wy powiedzcie mi swoją opinię. Moim zdaniem najsensowniejszą opcją byłoby właśnie tamte podmokłe pole, które przed chwilą kosiliśmy, z którego tam zaczynaliśmy. Że to byłoby taką najsensowniejszą opcją, taką najbardziej opłacalną. No ale zobaczymy w ogóle, co wy stwierdzicie, czy ten pomysł z torem się opłaca i tak dalej, czy w ogóle te zawody tam z chłopakami to brzmią sensownie i czy ładować w ogóle pieniądze w ten tor, no bo wiadomo, to na pewno będzie swoje kosztowało i paliwa, i zaangażowania, no trzeba tutaj nawieść tego jakiejś tu e, ziemi, jakiś asfalt wylać, czy żwirek wysypać. O, żwirek może bardziej sensowny, bo asfalt to droga rzecz. Także dajcie mi, widzowie, znać w komentarzach na pewno. E, Powiedzcie swoją opinię, czy na przykład nie warto po prostu zostawić tego, wiecie, pola na zboże i w ogóle, żeby uprawiać, a nie tam głupoty wymyślać, tak jak ja to często robię. Ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, napiszcie: dotrwałem, jestem wytrwały, pod, podjąłem decyzję z tobą, Janino kochana, pomogę ci, bo jestem takim życzliwym widzą, nie łachmytą. Dziękuję wam, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć i pa pa!